Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Dzisiaj chętnie zapoznam Was z książką i zachęcę do jej przeczytania, mianowicie do trzeciej części trylogii z prokuratorem Teodorem Szackim. A mowa tu oczywiście o takiej trzyczęściowej serii Zygmunta Miłoszewskiego i trzeci tom nosi tytuł bardzo adekwatny do jej treści, a więc Gniew. W tej książce faktycznie gniewu będzie dużo. A co nowego? No nowego tyle, że jest rok 2013 tym razem i tak jak w każdym tomie mamy również w tym zupełnie inne miasto. Akcja pierwszej części, jak pamiętacie, działa się w Warszawie, akcja drugiej części w Sandomierzu nad Wisłą, natomiast trzecia część to Olsztyn, a więc miasto rodzinne, tak naprawdę prywatnie żony pana Zygmunta Miłoszewskiego, które on zresztą bardzo, bardzo polubił, a na które trochę psioczy w tej książce, głównie ze względu warunki drogowe i komunikacyjne. Kochani, nie będę Wam mówiła dlaczego, ponieważ to by odebrało przyjemność czytania tym, którzy śledzą losy na bieżąco pana Teodora i są przed przeczytaniem tej części, więc mogę powiedzieć tylko tyle, że Olsztyn dlatego, że Teodor Szacki jest z nową kobietą, konkubiną, Żenią, takie śmieszne ma imię, i jest też ze swoją córką. Zamieszkał z 16-letnią Helcią, dlaczego tego Wam nie powiem, natomiast jego była żona jest w tym momencie za granicą ze swoim ówczesnym partnerem. Teodor odczuwa coś, jakby można powiedzieć, marazm w pracy, ale jest to też spowodowane ogólnie warunkami atmosferycznymi, bardzo taką przytłaczającą, przygnębiającą listopadową aurą i zbliżającym się grudniem.
Kochani, jeśli chodzi o pracę, to tutaj mamy nową osobę. Nowa osoba, która wzbudza w nas dosyć takiego poirytowania. Troszeczkę no, nie lubimy, nie sympatyzujemy z tym panem. I to jest, słuchajcie, asesor, współpracownik tego naszego Teodora, czyli osoba, która się przyucza, nazywa się Edmund Falk. Częściowo można powiedzieć, że jest ona podobna do naszego głównego bohatera, ale przede wszystkim jest to bardzo taki formalista, służbista, no taki, wiecie, sztuczny, sztywny facet, który rzeczywiście wiedzy nie można mu zarzucić brak wiedzy, bo on ma ogromną wiedzę, ma ogromne doświadczenie, różne takie w różnych dziedzinach życia. Natomiast jeśli chodzi o takie właśnie służbowe podejście, no to jest strasznie sztywny, stojący za filarem prawa, bardzo dobrze znający wszystkie przepisy prawne chyba możliwe i rzeczywiście taki no typowo służbowe podejście. Więc nie za bardzo się układa tutaj między Teodorem a Edmundem, no ale muszą jakoś znaleźć wspólną ścieżkę życiową, żeby współpracować przy sprawie. A jaka tu jest sprawa kryminalna? Bardzo smutna, słuchajcie, to znaczy zaczyna się bardzo prozaicznie, zwyczajnie i wydaje się właśnie Teodorowi, że to będzie kolejna taka pozycja do odhaczenia, tak zwane znalezienie Niemca, czyli znalezienie bardzo starego trupa, w zasadzie już szkieletu, w takich ruinach w przybudówce takiego budynku, który kiedyś był jakby szpitalem psychiatrycznym dla pacjentów. No i oni tam znajdują te szczątki, ale jak zostają przekazane, ponieważ tam jest taki fajny zwyczaj w tym Olsztynie, nie wiem czy w innych miastach też, ale są te wszystkie kosteczki przekazywane do Uniwersytetu Klinicznego, po prostu dla środowiska akademickiego do badań, żeby studenci mogli się właśnie na tym ciele uczyć. No ale właśnie dzięki temu, że takie wyjście zostało wybrane w tym momencie i sprawa, wiecie, odhaczona, zakończona, to doktor Frankenstein, przyznacie, że bardzo <laughs> śmieszne nazwisko i tu też oczywiście jest troszeczkę ironii w związku z tym, to właśnie ten doktor podczas sekcji omawiania w ogóle tych zwłok, tego szkieletu, zauważa, że tak naprawdę jest tutaj pewna cecha charakterystyczna, że ta osoba ma wszczepioną endoprotezę stopy i to jest taka endoproteza bardzo współczesna, więc niemożliwe, żeby był sprzed wielu, wielu lat. I rzeczywiście po tym dochodzą do tożsamości denata i okazuje się, że to jest Piotr Najman, a więc 50-latek, który, słuchajcie, został żywcem roztopiony w ługu, w takiej substancji przypominającej granulat, będącej częścią wielu, wielu środków chemicznych i on po prostu został zasypany takim granulatem w rurze i przez to, że się zaczął pocić z nerwów, że zaczęły się wydostawać też jego płyny typu ślina i tak dalej, po prostu zaczął być sam się zżerać, wiecie, od środka i od zewnątrz. Straszna śmierć, straszne męczarnie.
Oczodoły zupełnie puste, no wszystko, co było możliwe związane z mięsem, z tkankami, zostało po prostu zeżarte przez ten proszek, przez łuk i niestety, no można powiedzieć, stopione żywcem. I ten, słuchajcie, człowiek okazuje się, że miał żonę Monikę, która w ogóle nie zgłosiła jego zaginięcia, mimo że od tygodnia już nie pojawiał się w domu. I to jest oczywiście pierwsza osoba podejrzana. Jej stosunek do Tenata nie wygląda na jakiś taki mega życzliwy, wręcz wygląda, jakby ucieszyła się z tego, że ten mąż nie wrócił. No i zaczyna się bardzo długie i bardzo żmudne śledztwo. Tak naprawdę od tej sprawy dojdziemy do tematu bardzo głębokiego i tak jak Wam mówiłam, w każdym tomie jest jakiś główny temat. W pierwszym była to psychoterapia, terapia grupowa, rozwiązania takich właśnie psychoterapeutów, żebyśmy mogli pomóc osobom chorym psychicznie. Bardzo ciekawa pewna terapia opisana. W drugim tomie mieliśmy główny taki punkt dyskusji jak stosunki polsko-żydowskie. Natomiast w tym tomie przyglądamy się przemocy domowej. Teraz już ogólnie nie mówi się o przemocy w rodzinie, ponieważ często w jednym środowisku zamieszkania niekoniecznie mieszkają osoby będące członkami jednej rodziny, więc ustawodawca zmienił w sumie całkiem niedawno, bo chyba rok temu czy 2 lata temu, to nazewnictwo i nie mówimy już o przemocy w rodzinie, tylko mówimy o przemocy domowej, a więc w danym środowisku zamieszkania. No i wiecie, Teodor Szacki bardzo mocno przygląda się tej żonie, też zdziwiony jest, że jej synek akurat Piotruś mieszka ze swoją babcią tymczasowo, bo ona musi odpocząć, ta matka. Nie do końca to jest wszystko takie te relacje w rodzinie zrozumiane, ale też właśnie bardzo fajnym tutaj punktem do dyskusji będzie bycie ofiarami, po prostu współofiarami jakby, ale przede wszystkim bycie świadkami jako takie malutkie dziecko przemocy, kiedy często się na przykład jeszcze nie mówi. Co robić, kiedy właśnie dzieci małoletnie są świadkami przemocy? Tu jest bardzo znowu taki, wiecie, punkt, no temat rzeka, o którym moglibyśmy mówić i na studiach jest to szeroko dyskutowane i podczas różnych takich wieców właśnie i pogadanek w szkołach nawet. No, generalnie jest zasada taka, która wybrzmiewa z tej książki, że nie możemy zamykać oczu na przemoc. Jeżeli wydaje nam się, tak, że słyszymy coś za ścianą u sąsiadów, co jest niepokojące, powinniśmy zawsze, pomimo strachu, że może się wygłupimy, a może ten sąsiad się zemści na nas, tak, bo go niesłusznie właśnie oskarżymy, powinniśmy mimo wszystko reagować, bo właśnie z tej książki płynie też taka przestroga, że jeżeli ktoś w porę nie zareaguje, to może się stać bardzo, bardzo duże nieszczęście. Tutaj też przyglądamy się takim, no wiadomo, dorastającej córce Helci, związanymi z tym kłopotami w relacjach ojciec-córka. Do tego wszystkiego jest jeszcze przecież ta obca kobieta Żenia, która, wyobraźcie sobie, którą bardzo akceptuje ta Helena i nawet wydaje się, że czasami jest jej bliższa właśnie ta kobieta niż rodzimy biologiczny ojciec. Teodor Szacki dał się nam już poznać jako prokurator, który może niekoniecznie kocha swoją pracę, ale jeśli już ją wykonuje, to wykonuje ją na 200%, czyli on jest oddany śledztwu, on potrafi mieć takie życiowe podejście do wszystkiego, do obserwacji, nie śpieszy się z tym śledztwem, ale bardzo wnikliwie, po kolei, krok za krokiem je rozwiązuje. I tutaj, kochani, chyba takie najwspanialsze dla mnie jako czytelniczki w tej książce było zastosowanie czegoś takiego, że na samym początku dostajemy coś dosłownie jak z grubej rury, dostajemy opis pewnego wydarzenia, z którego głównym, centralną postacią jest Teodor Szacki i myślimy sobie, co niemożliwe, jak? I czytamy wtedy, wiecie, wszystko, co się tyczy już jakby cofamy się w czasie, bo tu mamy teraz i to teraz jest bardzo szokującą informacją dla każdego czytelnika i mamy całą dalszy ciąg książki, czyli wcześniej. I słuchajcie, wcześniej doprowadzają nas te wszystkie wydarzenia do tego, do którego dochodzimy do momentu właśnie z pierwszego takiego rozdzialiku, no i zastanawiamy się, jak to wszystko się skończy. Nie wiem do końca, czy ja dobrze zrozumiałam koniec tej książki. Nie mogę oczywiście poruszyć tego tematu tu na forum, no bo nie chcę zdradzać, spoilerować, broń Boże, treści, ale wydaje mi się, że ja bym to określenie określiła jako, to zakończenie książki określiłabym jako częściowo otwarte. Wiemy, że jest to ostatni tom z Teodorem Szackim, ponieważ sam pisarz nam o tym mówi. Natomiast wiemy też, jakie jest rozwiązanie zagadki kryminalnej. Ale co się dzieje z Teodorem Szackim, jak wygląda jego życie obyczajowe, jego życie osobiste, nie dostajemy tej odpowiedzi na tacy. To jest troszeczkę urwane i wydaje mi się, że urwane jest dlatego, żebyśmy sami sobie dopowiedzieli, jak my sobie to wyobrażamy i jak uważamy, żeby było. Brakuje mi takiego zakończenia super zamkniętego, w którym ja wiem, może niekoniecznie, co się działo przez najbliższe w skrócie 20 lat jego życia, ale chciałabym dostać informację, jak pisarz widział to zakończenie, wiecie, tej historii. I tutaj właśnie mi tego brakuje, bo to jest dosłownie, można powiedzieć, no urwane i wiemy już, że czwartego tomu nie ma. Więc każdy z nas może gdzieś tam inaczej sobie to wszystko, wiecie, wyobrazi. W każdym razie pomysł jest jak zwykle pierwszorzędny, książka jest wciągająca od pierwszej strony, jest zaciekawiająca, w ogóle nie nużąca, intrygujący jest temat przemocy domowej. No mówię, w każdym tomie zarówno miasto opisywane, jak i właśnie ta sprawa kryminalna, jak i życie obyczajowe tego prokuratora, wszystko zazębiało się fajnie ze sobą wspólnie i chciało się czytać tę książkę dla każdej z tych poruszanych kwestii. Także powiem Wam szczerze, dla mnie jest to kolejny raz taki no kryminał idealny, ponieważ właśnie nie skupiamy się tylko ściśle i wyłącznie na śledztwie, ale mamy też po prostu przywiązanie do bohaterów głównych, których poznajemy coraz lepiej, mamy całą tą rodzinę w zasadzie, tak, tego prokuratora. Mamy też właśnie opis miasta Olsztyna i no nie wiem, jak ten pan Zygmunt to robi, ale słuchajcie, każde miasto, które on opisywał i niekoniecznie w takiej atmosferze cudowności, cukierkowości, że Warszawa jest przepiękna. Nie, tak naprawdę w każdym z tych miast widział również ich minusy, ale widział też plusy i kiedy się czyta, wiecie, to przebija z tego taka miłość, taki trochę lokalny patriotyzm, tak? Bo i w pierwszym tomie mogliśmy zobaczyć plusy i minusy mieszkania w Warszawie i w tym drugim tomie mogliśmy się ponazachwycać, nie wiem, czy takie chyba słowo w ogóle nie istnieje, mogliśmy się zachwycać w nadmiarze tym miastem Sandomierz nad Wisłą, ale też mieliśmy troszeczkę analogii i porównań do Kazimierza nad Wisłą. Jeśli chodzi o Sandomierz nad Wisłą i Kazimierz nad Wisłą, to zarówno jedna, jak i druga miejscowość jest mi nieznana. Jest znana tylko z filmu, z serialu Ojciec Mateusz, ta jedna, tak, Sandomierz. Natomiast bardzo chętnie po tamtym opisie, po książce Ziarno Prawdy, bardzo chętnie odwiedziłabym te dwa miasta i je poznała. Tutaj natomiast mówimy o Olsztynie, a więc mieście ani dużym, ani małym, na Warmii. Przypomina nam pisarz, że to nie są Mazury, jak mylnie myślał Teodor Szacki. Tu tym razem jest właśnie Warmia, ale oczywiście podkreślane jest to po kilka razy, że Olsztyn ma w granicach swojego miasta aż 11 jezior i sami się będziecie śmiać, że to jest naprawdę kilkakrotnie tutaj poruszane jako taka główna reklama Olsztyna, który, no przyznacie, że w takiej aurze listopadowo-grudniowej nie za wiele ma nam do okazania. Też bardziej myślimy tutaj już o wakacjach, co by to miasto odwiedzić. Natomiast bardzo mi się podobała atmosfera, w ogóle styl pisania tego pisarza. I powiem Wam, że wszystkie trzy książki szalenie mi się podobały. Nie potrafiłabym powiedzieć, która była moją ulubioną częścią. Zarówno Uwikłanie, jak i Ziarno Prawdy, jak i właśnie Gniew.
Są książkami, które ja pochłonęłam w całości od początku do końca z wielkim, wielkim zainteresowaniem. Także bardzo serdecznie Was zachęcam. Tu jest nawet też odniesienie, takie malutkie, ale do tej farmy, słuchajcie, trupiej farmy w Tennessee, o której ja mówiłam przy okazji książek Zapach śmierci, zapisany w kościach, wiecie, tego teraz wyleciało mi z głowy, jakiego to było autora, ale wiecie, tam była właśnie też ta farma, która jest zresztą z prawdziwego życia wzięta. Rzeczywiście w Ameryce jest takie miejsce. I tutaj też jest analogia do tej właśnie trupiej farmy, więc jak ktoś czyta, a nie wie, że jest to prawda, no to też zaznaczam, że bardzo fajna ciekawostka zresztą, taka dodatkowa. Także serdecznie Was zachęcam do zapoznania się z twórczością Zygmunta Miłoszewskiego. Kolejny pisarz polski, pisarz kryminałów, który ja uważam, że robi to w sposób doskonały. Będę jeszcze polowała na jeden thriller, Bezcenny, za Bezcenny zresztą też ten pisarz dostał nagrodę. Była to książka lata 2013 i bestseller Empiku w kategorii literatura polska. Także powiem Wam, że bardzo będę polowała na ten thriller Bezcenny, nie wiem jeszcze, czy w bibliotece jest. Natomiast tutaj ta cała trylogia z Teodorem Szackim kończy się, więc i ja szalenie kłaniam się panu Teodorowi. Cieszę się, że poznałam kolejną taką postać, którą polubiłam, którą pewnie będę jeszcze w najbliższych dniach troszeczkę żyła w głowie, no a później chcąc nie chcąc się, no niestety o nim zapomni. Jest to postać jak najbardziej fikcyjna, ale wzbudzająca pewną sympatię. Nie do końca układało mu się w tym życiu osobistym, jak w sumie większości różnych policjantów, detektywów i osób właśnie ze świata takiego no, policyjno-prokuratorskiego. Tu akurat jest osoba prokuratora, która na co dzień bardzo blisko współpracuje z policją i też jest to bardzo fajnie opisane, że właściwie tak jakby troszeczkę autoironizuje ten sam pisarz w którymś momencie, jak mówi, że jakoś tak o prokuratorach to nikt w tych książkach kryminalnych nie pisze. <laughs> I to a propos rozmowy, wiecie, między bohaterami, a on sam właśnie uczynił prokuratora osobą, no głównym bohaterem tego cyklu powieści. Także serdecznie jeszcze raz Was zachęcam, spróbujcie tom pierwszy Uwikłanie i jeśli wciągniecie się w ten styl pisania, będzie Wam odpowiadało to, w jak intrygujący sposób, jakie ciekawe tematy porusza Zygmunt Miłoszewski, to myślę, że z pewnością sięgniecie i po dalsze dwa tomy. Jeszcze raz serdecznie zachęcam i do zobaczenia już w następnym vlogu wkrótce. Trzymajcie się, kochani.
No ja, kochani, w Warszawie byłam, też miałam mieszane uczucia. Raz dawała mi takiego kopa motywacyjnego do życia, gdy wracałam do mojego małego miasteczka. Wydawało mi się, że mogę wszystko. <laughs> Wiecie, takie poczucie, no bo w Warszawie jest tempo życia ogromne, jest dużo różnych dziedzin poruszanych, klubów otwartych, w ogóle wiedzy, no mnóstwo, mnóstwo doświadczeń, mnóstwo wystaw, życie w ogóle, jak długo się tam toczy w ogóle, nie zamiera o 22. I zawsze miałam takiego motywacyjnego, taki zastrzyk, wiecie, adrenaliny, że ja jestem w stanie w tym moim małym mieście coś osiągnąć, że mi się chce coś osiągnąć, chcę coś robić, chcę skończyć studia, chcę pracować i tak dalej, i tak dalej. Natomiast rzeczywiście docelowo w Warszawie mieszkać bym nie chciała.